Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, 7 rano. Szykuje nam się piękny dzionek i cały tydzień taki ma się szykować z mrozikami, ale z pogodą. I zobaczymy dzisiaj, sam jestem ciekaw, nie będę jej ośnieżał, która odpuści pierwsza. Czy panele monokrystaliczne pierwsze odpuszczą? Jak widzicie, tak jest delikatnie przepruszone. Czy panele bifacjalne odpuszczą pierwsze? Także zobaczymy, która technologia poradzi sobie w tym momencie lepiej. I zobaczmy też teraz do falowników, na których instalacjach już jest produkcja. Powinno być na obu instalacjach produkcja, ale zobaczmy procentowo, jak to wygląda. Także, o, nawet tracker jedzie. I słuchajcie, 3,85 kW w tym momencie generuje 550 W, czyli to jest jakieś 13, no jakieś 15% mniej więcej, tak? 550, 70, 14% mocy. I tutaj mamy 5 kW bifacjalną. Ona generuje teraz 800, 900 watów, ale widzicie, że była zacieniona, także mogę liczyć śmiało, że 1000 watów generuje. To jest jakieś 20%, także w miarę idą równo. Za chwilę znowu podejdę, tak parę takich podejść zrobię. Zobaczymy, która jak będzie odpuszczać i akurat ile wtedy mrozu jest. Tylko że ja mróz mierzę w cieniu, nie? Do słońca jest troszeczkę mniej, ale jednak mróz to mróz. Jest 10 po siódmej. Już jest minus 6 w cieniu. Monokrystaliczna zaczyna odpuszczać. Bifacjal zaśnieżony, ale mi się wydaje, że przez to, że ma delikatne zacienienie i nie może po prostu iść swoją pełną mocą. Za chwilę jeszcze podejdę i zobaczymy, jak tamten cień z jednego rogu zejdzie. Zobaczymy, co się będzie działo. Minęło kolejne 10 minut, czyli jest 30 minut pierwszego nagrania, 7:30. I jak widzicie, panele monokrystaliczne już puściły na dobre, wszystko cieknie. Minus 6 jest ogólnie, jakby nie było. Także za chwilę to wszystko ładnie zniknie. Pogoda nam dopisuje, chmurki idą bokiem. A bifacjal, słuchajcie, bifacjal też odpuścił. Podejdźmy tam do niego bliżej. Tylko cały czas, zobaczcie, ile tego cienia. Podejdziemy jeszcze później do falownika. I wam, już w momencie, muszę zamknąć, mi kury pouciekają. Jajek nie będzie. Widzicie, ten tak samo już odpuścił. Już z niego się leje, ale mamy dosłownie No i tutaj na samym spodzie praktycznie panela zacienienia troszeczkę i to robi robotę. Nawet ten kawałeczek przy panelach w half, jak widzicie, czyli one są połówkowe, podzielone, ale jednak i tak te diody tutaj z tym też sobie rady nie dają. Także podejdźmy do falownika, zobaczymy, jak to teraz wygląda. I ogólnie tak jak mówiłem, miejscówka kiepska, ale już jest teraz 10 stycznia, luty, marzec jest, tak? 10 marca i praktycznie już nie mam zacienienia na instalacji od tej strony. Także czasem trzeba iść na kompromis. Idę do falownika. I 385 teraz idzie na 1261 watów. To mamy 1270, 33% mocy. Instalacja monokrystaliczna. I 5 kW bifacjalna idzie teraz na 20, no 20 jakieś 1. Także widzicie, jaka różnica jest przez tak małą ilość cienia. Słuchajcie, ja tu, jak widzicie, mam rozpiskę do trackera, do jak się przestawia. I tak myślę, do 12:30 pasuje co godzinę jeszcze zrobić, o właśnie tak z tego rzut z paneli i właśnie ten, i jaka jest moc. Także zobaczymy, ja to jeszcze później w Excelu w ramce policzę mniej więcej, jaka jest różnica i kiedy ten bifacjal zacznie wyprzedzać panele monokrystaliczne, bo to jest raczej kwestia czasu i odśnieżenia i po prostu, żeby ona nie była cała w cieniu. Także zobaczymy, jak to się zachowuje po prostu już później, jak nie jest zacieniona i też nie ma na niej po prostu lodu. Także zobaczymy. Dzisiaj będzie dłuższy film, ale chciałbym to zrobić jakoś tak, żeby to fajnie wyglądało dla porównania. 8:30, ale już na drugi dzień, bo wczoraj niestety o tej porze, co miałem sprawdzać, jak zejdzie zacienienie właśnie z bifacjala, to przyszły chmury, ale jest taka sama praktycznie pogoda. Od samego rana jest słoneczko i cały dzień ma być słoneczko. Także zobaczymy też, ile dzisiaj ogólnie uzysków będzie z tych dwóch instalacji. I teraz zobaczmy, czy już bifacjal produkuje właśnie więcej jak monokrystaliczny. Jak widzicie, no to widać raczej, że tam ekranów nie mam na dole. Czyli to jest tylko z tego, co złapię z góry i ewentualnie jakieś światło rozproszone. Także zobaczmy na falownik. I 385 jedzie nam teraz 3148. Ja to wszystko w Excelu później policzę dokładnie. 3000, no to mamy jakieś 83%.
A bifacjal jedzie mi już prawie na 90%, bo mamy z 5 kW 4450. Także jedzie na 80, 89%, tak? Dobra, ja to mówię, że to policzę w Excelu. Także już widzicie, jaka jest różnica. Jest 10:20, słoneczko świeci na obie. W cieniu jest jeszcze minus 4. Zobaczmy, co na falownikach. 385 jedzie teraz na 3500 watów. To jest jakieś 93%. I piątka idzie już teraz na 102%, no przepraszam, 104% prawie. Także idzie fajnie. Widzicie, bifacjal już przekroczył swoją moc nominalną. Także zobaczymy, jak długo ją utrzyma. Jest jakieś właśnie, mówiłem, minus 4 w cieniu i nie ma wiatru, także też nie ma co go chłodzić. <laughs> Ale <clears throat> jeszcze teraz w południe najważniejszy będzie test, bo to będzie pokazane, jak u Was na stacjonarnych, jak macie bifacjal, to będzie się zachowywał. Jest 12:40. Południe słoneczne według wujka Google. I widzicie troszeczkę tutaj tego śniegu, ten śnieg ogólnie odbija na te panele. Coś tam delikatnie bifacjal od dołu dostaje. Mono jak to mono, tylko od przodu łapie. Także zobaczmy w południe, jaka jest różnica pomiędzy uzyskami. Także mono idzie teraz 3700 watów. To jest jakieś 96%, 95, 96. I bifacjal idzie nam teraz na 100, 103, tak? Dobrze liczę? Nie, 106%. Teraz idzie bifacjal w tym momencie. Także dalej w południe, no jeszcze zobaczymy po południu. Raczej pogoda będzie, to będzie widzieć, co jeszcze z tego wyniknie. Jak długo będzie ta na przykład trzymała powyżej 100%. I mamy 12:50. Cały czas słoneczko dopisuje. Średnia temperatura w cieniu około zera. Także idziemy do falowników jeszcze raz. Tutaj mamy 3600. To jest jakieś 93% około. I tutaj mamy 5170. Także tutaj jest 104, 103%. Jest 13:50. Jeszcze cień na bifacjala nie pada, także powinien być dobry uzysk.
I 385 generuje 333 W, 3300 watów, a piątka generuje 4820. No i mamy 15. Tutaj już zaczyna zacienienie wchodzić na lewy dolny panel. Także wydaje mi się, że na dzisiaj wystarczy tych danych. Jeszcze zobaczymy na falowniki i co? I dobry, znaczy tak, powiem wam to przy falownikach. I 385 teraz ma 2945 watów, a 5 kW już zacznie pomału spadać, bo no, wchodzi zacienienie na kawałeczek panela i to już robi robotę. Ale co jest najlepsze w tym wszystkim, najważniejsze, ta instalacja i ta instalacja uzyskiem już teraz, o tej porze, przekroczyła 7 kW z 1 kW, także bardzo fajnie. I jeszcze chwilę to się na pewno pokręci. No i jeszcze na koniec dnia ogólnie jakie są wyniki i trzeba to podliczyć. Także policzyłem to wszystko do kupy. Mamy te dwa dni. Ja to liczę jako jeden dzień, bo jednak one były bardzo podobne do siebie i nawet z takimi samymi temperaturami. Także macie tutaj moc instalacji 385 na panelach monokrystalicznych, moc instalacji 5 kW bifacjalnej, o której godzinie i tutaj dla właśnie bifacjalnej jeszcze czy była zacieniona, czy nie była zacieniona o tej porze. Także tutaj pierwsze dwie pozycje to mamy panele zaśnieżone. Także jak już widzicie, specjalnie dałem tutaj około siebie procenty, żeby było łatwo widać, ile która po prostu w tym momencie procent swojej mocy nominalnej osiąga. Także jeśli ta ma 3850 watów, no to wtedy to jest 100% i wystarczy to sobie przeliczyć na spokojnie. Wychodzi nam wynik. Także jak widzicie, sam się zdziwiłem, myślałem, że będzie gorzej, bo teraz mamy marzec, chyba 10 jest. Ja te filmy ogólnie kręcę do przodu, bo trochę mnie nie będzie, także chcę tą lukę zapełnić, żeby coś było na kanale, żeby coś się działo. I słuchajcie, sam się zdziwiłem, bo jak widzicie bifacjal z samego rana, sami widzieliście, że był zawalony śniegiem, jeszcze zacieniony, a i tak już generował 18% mocy, a mono generowała 15% mocy. Później instalacja monokrystaliczna już odpuściła w połowie, a bifacjal był bardziej zaśnieżony, dalej był zacieniony. Jednak te panele half cut i ta tylnia strona, która wyłapuje trochę tego światła, robi robotę, jakby nie było. No i później już się zaczęło, 8:30, prawie 90% mocy, ale nie mówię, mono też idzie równo. Także bifacjal dawał radę, już tutaj do tych godzin popołudniowych ponad 100% jechał. Także bardzo dobrze, to mi się podoba.
Mono też nie próżnowało, 90, ponad 95%, także też jest bardzo dobra produkcja na instalację, która ma już prawie 6 lat. A ta ma półtorej roku, także nie jest źle. Miały panele już nie produkować po 5 latach, a tutaj takie fajne uzyski i dalej produkują i dalej to się dzieje. Także finalnie każdy sobie może zobaczyć, jakie są różnice. I na sam koniec dnia już drugiego produkcja właśnie z instalacji 3,85 kW to była 30,5 kWh, to jest 7,9 z 1 kWh, a Bifacial zrobił 41,3, to jest 8,26, także bardzo dobre wyniki. Jednak tutaj to zimno powodowało to, że takie były ładne wyniki, bo teraz ciężko mi się dobić do tych 40, jednak zrobiło się trochę cieplej, chociaż dzień jest taką samą ma długość, ale kręcę się około 40, nie dobijam, jednak ta temperatura robi robotę. Także jak sami widzicie, nie ma co się bać bifacjala. Te jego początkowe koszty, że panel droższy i w ogóle, wierzcie mi, że jak zrobicie instalację na gruncie, dacie ją trochę wyżej, przynajmniej metr do góry, pierwszy rząd paneli będzie, puścicie pod niego światło i wokół jakąś plandekę. Wierzcie mi, że ja mam znajomych, którzy mają takie instalacje właśnie wolno stojące i osiągają wyniki takie jak tutaj właśnie z tego monokrystalicznego trackera. Także nie ma co się bać. Myślę, że się, znaczy wydaje mi się, że temat w miarę ogarnięty jest. Także dajcie znać, czy się podobało i zobaczymy, co dalej. Trochę materiałów jeszcze zgromadzę, żeby właśnie na ten moment, jak mnie nie będzie, nie będę mógł robić filmów, żeby na kanale nie było dziury. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i słoneczka życz.